Witam serdecznie. Dzisiejszy dość zamglony dzień, ale będzie ładnie. Widać, że niebo będzie czyste. Zająłem się dzisiaj karczowaniem tego zielska, w cudzysłowie. Ono było bardzo piękne. Parę tygodni temu, kilka właściwie, nawet puściło ładne kwiaty, jak słoneczniki, które podążały za słońcem. Okazało się, że jest to karczok jerozolimski. Sam się zasiał, czyli inaczej słonecznik bulwiasty. Topinambur. Można znaleźć informację, że jest to warzywo doskonałe. Ma dużo inuliny, a więc jest wskazane dla chorych na chorobę cywilizacyjną, jaką jest cukrzyca. Proszę bardzo, to jest mały zbiór z kilku. Proszę bardzo. Rzeczywiście jest słodkie, aż przykleja się do podniebienia. Można to sobie zrobić na patelni, ugotować albo jako frytki, czy też dodatek do ziemniaków. Ja to zrobiłem sobie na patelni jako dodatek, właściwie 1 do 1 praktycznie z ziemniaczkami. Po to, żeby no troszeczkę zaeksperymentowałem, prawda, no nie? No cóż, jesteśmy między tymi krzaczorami. Jakie są, takie są. Ok, weźmiemy sobie tutaj i założymy rękawice i będziemy sposobem gospodarczym. O, proszę bardzo, o. Widzimy, jak ładnie. Proszę bardzo, to jest właśnie topinambur. Warzywo doskonałe. Powiem Wam, że jest naprawdę słodkie i tak przykleja się do podniebienia, także w smaku dość interesujące. Proszę bardzo, jest tego troszeczkę, jak widać. O, mamy. Nie chcę mi się tam grzebać głębiej, jak zaorzę, to mi to wszystko wyjdzie, bo to idzie korzeniem, prawda? Jest to odporne na mróz. Może dlatego, że nie ma wody. Dlatego jest odporne na mróz, bo gdyby miało wody dużo, to by zmarzło. Druga rzecz, stonka tego nie bierze, a więc tak zwana bulwa jerozolimska jest odporna na chorobę, jak to mówili Sowieci, na stonkę, którą nam Amerykanie zrzucili. Dobra. O, potrzęsiemy sobie. I znowu mamy. Samo się sieje. Owszem, krzaczory konkretne, bo tak wyższe niż garaż, ale zebrać sobie można w dowolnym czasie. Proszę bardzo, idzie sobie pod ziemią. Tak to mniej więcej wygląda.
Na czas głodu nie potrzebuje praktycznie uprawy. Sam się sieje, sam rośnie. Można zebrać w dowolnej porze, aby tylko ziemia nie była zmarznięta, choćby na wiosnę. Bardzo dobry produkt. Dla cukrzyków zwłaszcza, dużą zawartością inuliny, a więc na chorobę cywilizacyjną, jaką jest cukrzyca w obecnych czasach. Dziękuję serdecznie. Zachęcam wszystkich do konsumpcji. Topinambur, karczok jerozolimski, słonecznik bulwiasty, warzywo doskonałe.